Musimy sprawdzić, czy to aby na pewno jest dorsz, a nie czarniak po prostu. Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Znów dziś rowy na tapecie, ponieważ otrzymałem od Was wiele wiadomości, wiele próśb, żebym jeszcze tu wrócił i żebym pokazał kilka fajnych miejsc. I wytypowałem te, które się najczęściej powtarzały, a mianowicie jest to smażalnia na statku. Dzień dobry. Poproszę flądrę.
Sama rybka czy jakieś fryteczki, suróweczka?
Niech będzie z frytkami i z surówką. No i dotarłem do tej smażalni na statku. Zamówiłem sobie flądrę. Jest, jak widać, okazała. No jak smakuje, jeszcze nie wiem. Fajnie tu buja, słuchajcie, ale dla tych, co mają choroby morskie, są ławeczki. Możecie sobie usiąść pod parasolem i mnie to nie rusza, bo dużo w życiu popływałem. A tu taki, słuchajcie, fajny, szantowy klimat. Muzyczka też szantowa, fajnie gra, więc można miło tutaj spędzić czas. Ale to była ta wstępna część, ta miła, ta zapraszająca tutaj, a teraz zobaczmy, co mam na talerzu. Flądra jest dość tłusta, widzę, no ale to jest taki dobry teraz okres. Bielutkie, świeże mięsko. Mm. Bardzo fajnie wysmażona i na sól dobra. Mm. Zarąbista. Zobaczcie, nie ma, nie ma tutaj, jakby to powiedzieć, ciasta. Ona jest taka zanurzona w głębokim tłuszczu, ale jest dobrze wysmażona. Mięso jest kruche, delikatne, soczyste, nieprzeciągnięte, ryba świeża. Co więcej trzeba. Coś czuję, że dzisiejszy rajd po rowach będzie pozytywny, ale, ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, <laughs> bo ostatnio w Łebie też miało być pozytywnie, a wyszło jak wyszło. No jeszcze surówka. Kapusta jasna, nie zleżała.
Bardzo dobra. Delikatnie kwaskowa, delikatnie słodka, taka wiecie, zrównoważona, super. Nie wiem, czy sami robią, ale nawet jak gotowiec, to, to udany. Takie kąski. Mm. I tu się czuje morze. Chcecie zjeść dobrą flądrę? Być może inna rybka również jest tak smaczna jak to, to wpadajcie tu, trochę was pokołysa i zjecie dobry posiłek. Kolejne miejsce, które warto odwiedzić, jest niebieski kontener, który robi fish and chips. Po prostu rewelacja.
Dobry.
Dzień dobry.
Czy mogę pomóc? Albo co by pan zjadł?
Fish and chipsa.
Większy, mniejszy?
Mm, wie, mniejszy, dobra.
Dobrze. Jakiś napój do tego? Mamy w promocji
Nie, nie, nie. Może wodę, jeżeli macie.
Gazowana, nie gazowana?
Niegazowane. No to są takie kawałki, myślę, że to w całości jest.
Nie, nie.
A dobrze, dobrze.
Taki fish and chips to są właśnie kawałki panierowane.
Mhm.
One są zupełnie bez ości.
No to świetnie.
Yy, tylko takie poledwiczki, nie?
Aha. No super. No i dotarłem do miejsca, które wy tak naprawdę wytypowaliście. Fishport w Rowach. Przy kanale z daleka widać niebieski kontener, bardzo podobny do tego w Kołobrzegu. I wydaje mi się, że ktoś tutaj również robi mega robotę, bo na pierwszy rzut oka wygląda to naprawdę apetycznie. Ale wygląd wyglądem, trzeba zobaczyć, jak to smakuje. Zobaczcie, jeszcze tak wam pokażę. Bardzo fajne kawałeczki ryby. Ja sobie tak, wiecie, łapkami będę to jadł. Ciasto chrupiące. Dobrze przyprawiona ryba. Kurde, oni w tych rowach... Dzień dobry. Kurde, oni w tych rowach wiedzą, do czego służy sól. Pycha. Mmm, ale chrupio. Prawdziwy dorsz. Soczysty, mięsko bielutkie. Widzicie? Patrzcie. Zero ściemy. Mm. Można zjeść dorsza? Można. I nieważne, czy to jest z przyłowu bałtycki, czy atlantycki. Ważne, żeby to był prawdziwy dorsz. Wow.
Słuchajcie, petarda. Nie no, dzisiaj, dzisiaj już drugie miejsce i mega pozytywnie. I cena tego zestawu, słuchajcie, czterdzieści osiem złotych. Ja bym tego za tyle nie sprzedał, ja bym dychę jeszcze dorzucił. Zobaczcie, ile tu jest fryt, ile kawałków dorsza. Do tego jest surówka mm, z kiszonej kapusty i ogórki. Widzę, to jest sałatka z ogórków małosolnych. Hmm. I znowu ogórki małosolne, uwielbiam. Bardzo dobre, bardzo dobrze to pasuje do ryby. Szczególnie latem. Jeszcze ta kiszona kapusta. No, jest kwaśna. I taka trochę miękkawa. Dziękuję. Nie da się ukryć. Już jak się, wiecie, zdemaskowałem. Siedzę na widoku. Ale powiem wam tak, petarda. Wykonanie i smak bardzo podobny do tego w Kołobrzegu. Rewelacja. To ciasto, słuchajcie, przebija chyba nawet to z Kołobrzegu. No mega chrupie i zobaczcie, już po kilku minutach normalnie ciasto powinno, wiecie, zmięknąć i nie mięknie i nie czuć jakiegoś proszku, jakiejś sody. Wszystko jest dane umiarkowanie. Uwielbiam to. Uwielbiam dobrą robotę. Dobra, schodzę z widoku i lecę dalej. Na sam koniec burgerownia. Red Burger. No powiem wam, burgery wymiatają. Dzień dobry. Poproszę ten Red Jalapeno bez frytek. Tak na miejscu. E, zobaczcie, co dostałem na talerzu. Wziąłem Red Jalapeno. Wygląda to imponująco. Tym razem bez zero zero się nie obeszło. No nie mogę innego, bo wiecie, kieruję. No, ale nie wiem, jak się do tego zabrać. Ale wiecie, jak ja to zawsze mówię, jak po brodzie nie, po brodzie nie pocieknie, to smakowało nie będzie. Więc zabierajmy się za, za to cudo, bo to tak wygląda. Jeszcze nie spróbowałem, ale widzę, że chyba będzie ok. Najpierw przekroję na pół, żeby zobaczyć, jak wysmażony jest kotlet w środku.
Oczywiście jak mi się uda. Bułka fajna, chrupiąca. Zobaczcie, nie taka, nie taki suchar, jak, jak to wszędzie. Bekon jest chrupiący, ciężko nawet przekroić. Oni są tutaj dość znani, że robią dobre burgery. I wyglądają na takie. Zobaczmy. Spójrzcie. Tak wygląda ta kanapka. Trochę ścisnę i smacznego. Mm. Pierwszy kęs ok. Słuchajcie, nad morzem nie tylko rybą się odżywiamy, ale również można od czasu do czasu pozwolić sobie na coś takiego porządnego. Mm. Powiem tak, wchodzi jak złoto. Mm. Fajna bułka, dobry sos, do tego świeży pomidor, chrupiący bekon, delikatnie słonawy i dobrze wysmażony kotlet, który nie jest ani za twardy, ani za miękki. Tylko w sam raz i dobra wołowina. I co, jest sukces murowany, tak? Mm. To jest okrutne. To jest okrutne, słuchajcie. To jest pyszne i okrutne. I dzisiaj rowy bez wtopy. Nie tak jak ostatnio. Dobra, może sztućców użyję, będzie mi lepiej. Chociaż tego nie lubię robić. Przy, przynajmniej przy kanapkach. Mm. Jest zarąbiste. Jak będziecie w Rowach, czy przejazdem, czy na wczasach, to wpadajcie do Red Burger. Na zdrowie. No i jeszcze nie kończę na dzisiaj, ponieważ jest jakoś tak za spokojnie. To znaczy za spokojnie. No nie było nigdzie żadnej e, wpadki, więc wybiorę się na dorsza, ale tym razem już do Dąbek.
Dzień dobry. Ja poproszę dorsz w cieście i golonko. No i jestem w Dąbkach, lokal niewielki, Pasibrzuch przy głównej ulicy. Można sobie zejść i e, zerknąć tutaj do środka. A co zamówiłem? Tak jak mówiłem, dorsza, no i wziąłem jeszcze golonkę, bo wygląda dość apetycznie. A dorsz, wiecie, musimy sprawdzić, czy to aby na pewno jest dorsz, a nie czarniak po prostu. Lokal niewielki i właśnie w takich lokalach bardzo często możemy spotkać czarniaka. Robimy sekcję zwłok. Talerz jest bardzo apetyczny. Fryteczki, trzy surówki i kawałek dorsza. Idealny obiad, nie jakiś, wiecie, kawał wielkiej ryby, której nie możemy zjeść, ale zobaczmy na rybę. Bardzo mało ciasta, a mięso bielutkie. I tutaj mamy dorsza i to jest dorsz atlantycki. Prawdziwy dorsz. Mm. I od razu, słuchajcie, smak jest taki, jak być powinien. Spójrzcie, bielutkie mięso. Mm. Wręcz ryba rozpływa się wręcz w ustach, słuchajcie, i czuć delikatny posmak morza, a nie łykowate, grube kawałki czarniaka. Spójrzcie jeszcze raz. To jest prawdziwy dorsz. Mm. Pychota. No tutaj mogliby, jakby to powiedzieć, trochę dosolić rybę. Ale to może są tylko moje fanaberie. Zobaczcie, ciasto jest chrupiące, fajnie wysmażone. No, ryba warta pochwały. Mm. Jak chcecie zjeść prawdziwego dorsza, to do Pasibrzucha, do Dąbek. Jest pewne, że nie dostaniecie czarniaka. Dobra, teraz bierzemy golonę, bo wygląda też nieźle. Mały lokal, ale wydaje się, że ktoś tu potrafi gotować. Spójrzcie, jak golona podana. Trochę wielka jak dzisiaj, jak dla mnie, ale spróbujemy. Mówią, że z golonki kość powinna wychodzić. Zobaczmy. No i wychodzi. O.
Drugą też wykręcimy. O. Ale najważniejszy jest smak. O, golonka mięciutka. Zobaczcie. O. Wiecie, ja tak sobie bajzel zrobiłem na talerzu, ale to nic. I ostatnio mi zarzuciliście, że prosiaka jadłem z musztardą, żeby zabić smak mięsa, więc dzisiaj nic nie daję. Hmm? Golonka również bardzo dobra, ale, ale ja lubię, jak jest przyprawione więcej solą. Ale to wiecie, bez znaczenia, bo każdy sobie może jakby dosolić, ale ja tego robić na talerzu nie lubię. I najważniejsza jeszcze jest, słuchajcie, skórka. Proponuję mniejszą golonkę albo większy talerz, bo ciężko jest się poruszać nożem i widelcem. Mm. Glazurowana, bardzo dobra skóra. Bardzo dobra golonka. No co, jeszcze kapusta została. Kapusta widać jest bardzo mocno mm, pomidorowa. O, jest lekko pikantna. Czuć kminek. Dobra. O, nawet może trochę za pikantna. O! Mm, komuś się chyba sypnęło. Czegoś pikantnego. Chyba się sypnęło kucharzowi e, czegoś pikantnego albo zakochany. Ale jak tak się weźmie, słuchajcie. Trochę kapusty, trochę mięsa. O, w ten sposób. No to trochę łagodniejszy jest smak. Na talerzu jeszcze mamy chrzan, musztardę. Kapusta zapikantna, zdecydowanie zapikantna. A ryba. Jestem bardzo, jakby to powiedzieć, zadowolony, bo dostałem prawdziwego dorsza, świeże suróweczki, do tego fryty, tak jak być powinno. I taki niewielki lokal w Dąbkach, Pasi Brzuch. Można? Można.
Naprawdę, jak będziecie w okolicach, będziecie w Dąbkach lub w Darłówku, to Dąbki nie są daleko, wpadnijcie do Pasibrzucha, bo ryba jest nieoszukana i jest dobrze zrobiona, jest smaczna i porządna golona. Do tego jeszcze wyczytałem, jakieś żeberka mają, ale już dzisiaj nie wcisnę. Do zobaczenia.